Sprawdźcie, czy jest pro. Jak zawsze z początkiem miesiąca mamy dla Was świeże zestawienie polecanych zestawów do gier. W tym miesiącu skupimy się jednak na nieco innych konfiguracjach. Będziemy się starać wyciągać z zestawów maksymalną wydajność w grach w jak najniższych budżetach, zostając mimo wszystko na dobrym poziomie jakościowym podzespołów. Wiecie, dopłacać można w nieskończoność, ale obecnie jesteśmy zasypywani masą pytań o jak najtańsze, ale i wydajne konfiguracje do gier. Zaczynamy od zestawu za nieco ponad 3000 zł. Czterordzeniowy i ośmiowątkowy procesor i3 10100F w połączeniu z kartą graficzną RX 6600. Podstawowa płyta główna na chipsecie H510, która w zupełności wystarczy do tego procesora, oraz 16 GB pamięci 3000 MHz w dwóch kościach. Oczywiście dysk SSD M2, zasilacz 500 W z certyfikatem 80 plus brąz i przewiewna obudowa z czteroma wentylatorami 120 mm. Nawet jeżeli wystąpi tutaj wąskie gardło ze strony procesora, to i tak jest to najwydajniejszy zestaw do gier w budżecie około 3000 zł. Dopłacając około 300 zł, mamy dwie opcje. Ten sam zestaw co wcześniej stawiamy na procesorze i3 12100F albo na Ryzenie 5 5500. Intel posiada 4 rdzenie i 8 wątków, zaś Ryzen 6 rdzeni i 12 wątków. Mimo tego propozycja od Intela w postaci i3 w naszych testach wypadała lepiej niż bardziej wielowątkowy Ryzen. Link do testu z tym porównaniem macie obecnie w górnym rogu ekranu. Czy wybierzecie Intela czy AMD, to przy karcie RX 6600 nie będzie to miało i tak aż tak wielkiego znaczenia. Możecie dopłacić tutaj 50 zł do pamięci 3600 MHz, ale jeżeli nie macie na to środków, to też się tym za bardzo nie przejmujcie. Następne dwie konfiguracje w okolicach 4000 zł. Podmieniamy tutaj kartę graficzną na RX 6700 oraz już przy okazji zmieniamy obudowę na model Crux z trzema wentylatorami 120 mm z podświetleniem ARGB. Z takimi zestawami możecie myśleć już o graniu nawet w 1440p. Link do testu z procesorem i3 12100F i mniej wydajnym RTX 3060 od RX 6700 macie właśnie w lewym górnym rogu ekranu. Teraz konfiguracja, która naszym zdaniem jest obecnie jedną z najbardziej opłacalnych konfiguracji pod względem ceny oraz wydajności. Procesor Ryzen 5 5600 o wydajności praktycznie takiej samej jak Ryzen 5 5600X czy Intel i5 12400F. Przy czym Ryzen 5 5600 kosztuje obecnie trochę ponad 800 zł. Karta graficzna bez zmian, czyli nadal RX 6700, ale jeżeli macie nieco wyższy budżet, to możecie tutaj dopłacać do RX 6700 z dopiskiem XT albo RTX 3060 Ti.
Ostatnia propozycja to Ryzen 5 5600 i karta graficzna RTX 3070. Koszt takiego zestawu to około 5400 zł. I tutaj macie już naprawdę wydajny zestaw zarówno pod 1440p, nawet na monitorach z szybkimi gamingowymi matrycami. O wyżej taktowanych pamięciach już wspomnieliśmy. Jeżeli macie możliwość, to możecie dopłacić do pamięci 3600 MHz. Dodatkowo, jeżeli zależy Wam na lepszej kulturze pracy oraz na niższych temperaturach procesora, to za kilka dyszek do każdego z tych zestawów możecie dodać chłodzenie Spartan 5. Jeżeli chcecie sprawdzić to chłodzenie, to macie teraz na ekranie link do naszego testu. No i na tym to zestawienie kończymy. Czekamy na falę krytyki w komentarzach. Natomiast przypominamy, skupiamy się w tych zestawach na wydajności za jak najmniejsze pieniądze. Zostając jednak przy tym wszystkim przy dobrych i sprawdzonych podzespołach, które w tych konfiguracjach będą działać jak najbardziej prawidłowo i stabilnie. Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście naszego kanału, to macie teraz do tego świetną okazję. Trzymajcie się, cześć!